Gozdek z dystansu! Katarzyna Gozdek, ależ tutaj dzisiaj padają bramki. Diablice, wrzutka na środek boiska, Wiktoria Słowy. Podnosi sobie piłkę, Wiktoria Słowy! 2-0 dla Red Devils Ladies Chojnice. Odblokowała się, jeżeli chodzi... Słowy z pierwszej piłki rozłożyła ręce Wiktoria Słowy, mówiąc nam tym samym, no kto jak nie jak. Kostiuk do środka, świetne zagranie, Iwona Wudarczyk! Ależ to zrobiła z pierwszej piłki Iwona Wudarczyk, jak płynnie, jak sprawnie, jak to wszystko. Palacios próbuje uderzyć! Karolina Palacios, ręce same składają się do oklasków, bramka! W finale rok temu, w tym samym meczu, w tym samym finale mieliśmy bramek 10, ale jakie to ma znaczenie, kiedy Katarzyna Gozdek robi to, że nie, i piłka wpadła do siatki. Magdalena Szpera, to była bomba w jej wykonaniu. Kostiuk, jeszcze piętka i piłka wpada do siatki po tym zagraniu Aleksandry Sudyk. Wolny jest gwizdek Aleksandra Sudyk i jest otwarcie w meczu o miejsce trzecie, o brązowy medal Aleksandra Sudyk. Jest też uderzenie i jest też bramka. Julia Kostiuk fenomenalnie przy samym słupku. Mamy bramkę numer 7 dla Red Devils Chojnice. Wiktoria Słowy! Ręce same składają się do oklasków. Podniosła sobie piłkę Dzidek, huknęła z prostego podbicia i nie dała rady Emilia Wrońska. Pietrzak, on zaraz poszybuje do góry, on zaraz będzie wzniesiony. Red Devils Ladies Chojnice triumfatorkami w tym roku. Puchar Polski 2024 wędruje do drużyny z Chojnic.